RAKS S Q L. Najlepszy dla kadrowych. Wygodna współpraca z płatnikiem. Współpraca z płatnikiem jest ważnym elementem codziennych obowiązków pracowników działu kadry i płac. Tworzone co miesiąc deklaracje R C A, R Z A, R S A oraz deklarację rozliczeniową D R A możemy zebrać w jeden plik i wysłać do płatnika. Nie musimy poświęcać czasu na wysłanie każdej deklaracji oddzielnie. Dodatkowo, korzystając z opcji zbiorczego importu danych rozliczeniowych do płatnika, RAKS będzie pamiętał o dodaniu obowiązkowego raportu R P A. Tworząc nową umowę w programie i przypisując do niej prawidłowy kod tytułu ubezpieczeń, nie musimy takich samych danych wprowadzać raz jeszcze w płatniku. Możemy zaimportować do płatnika dokument Z U A lub Z Z A, co sprawi, że nie tylko utworzą się deklaracje w płatniku, ale również zostaną dodani nowi pracownicy w rejestrze ubezpieczonych.